Witam! W dniu dzisiejszym jesteśmy w Brodnicy, jesteśmy w pięknych wnętrzach, jesteśmy w nowo powstałych gabinetach kosmetologii estetycznej Alfa zlokalizowanych w samym centrum Brodnicy. Trafiła tutaj właśnie najnowsza aparatura Hydroimpact, koreańska aparatura do oryginalnego oczyszczania wodorowego, czyli aparatura, która niweluje wolne rodniki, wstrzymuje procesy starzenia, realizuje bardzo dokładne oczyszczanie twarzy. Ta nowoczesna technologia w rękach zdolnego, sympatycznego, profesjonalnego zespołu w gabinetach Alfa w Brodnicy. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po tym miejscu, po tych gabinetach. Pokażę Wam, jak to miejsce tutaj pięknie wygląda i jak wyglądała realizacja naszego szkolenia i dostawy. Zapraszam.
W Alfa Kosmetologia Estetyczna stawiamy na nowoczesną technologię, przykładamy dużą uwagę do profesjonalnych zabiegów kosmetologicznych i dbamy o zadowolenie klientek z przeprowadzonej terapii. Nasi klienci zasługują na dostęp do najlepszych technologii. Jestem przekonana, że Hydroimpact uzupełni naszą ofertę zabiegową i pozwoli uzyskać nam efekty nieosiągalne innymi terapiami.